Nie.
Ciekawe, czy będzie dzisiaj zorza.
Odpoczywać.
Statek płynie, zobacz Miśka, tam taki dużo oświetlony.
Nie wiem, czy to widać.
No, za, za nisko chyba, no.
No. Idziesz? To są prace naszych dzieci.
Nie ma wyjść.
Co?
Tak, nie ma wyjść.
Nie? Siadaj. Siadaj. I jedziesz. Brawo.
Nie mamy innego, kochanie.
Innego nie ma. To jest takie samo.
Co będziemy czytać? Wybrałaś już?
Tam.
Którą? Pokaż.
Tam.
Na rowerze, dobrze. Do pokoju Kici Koci zaglądają mama z tatą. Mamy dla ciebie niespodziankę, mówi mama. Stoi w przedpokoju, dodaje tata. Co to takiego? Kicia Kocia jest bardzo ciekawa. Odkłada zabawki i wychodzi z pokoju. Ach, Kicia Kocia podskakuje z radości. W przedpokoju stoi prawdziwy rower. Kicia Kocia właśnie o takim marzyła. Rower ma, co to jest? Klakson. To? Lampka. To? Kierownica. Siodełko. A to co to jest? Koło, pięknie. A to? Pedały i małe kółka. Kicia Kocia naciska klakson, ale głośno trąbi. Jak trąbi klakson? Pip, głośno. Pip, pięknie. Idziemy do parku? Pyta tata. Tak, cieszy się Kicia Kocia. Wkłada wygodne buty i kask. A jak się jeździ bez kasku, to co można zrobić? Bam, tak. W parku Kicia Kocia spotyka Adelkę. Adelka jeździ na rowerze, który nie ma pedałów. Odpycha się stopami od alejki. Kicia Kocia wsiada na swój rower. Aj, trudno jest ruszyć z miejsca, nogi spadają z pedałów. Z pomocą przychodzi tata. Popycha Kicię Kocię. Udało się, Kicia Kocia ruszyła, sunie przed siebie. Kicia Kocia spotyka Packa. Zauważa, że jego rower ma tylko dwa koła. Pacek jeździ jak zawodowiec. Kicia Kocia niedługo też tak będzie jeździć. O, świąteczny chłopiec tutaj do worka, który przyczepimy, przyniesie tobie prezent, tak?
Amumu.
<laughs> Jakiś o mumu. No dobra, zobaczymy, może będzie prezent o mumu. Tak? Tak będzie dobrze? Zerkniesz czy sięgasz? No to podejdź do tatusia.
Cześć, mami.
Masz malować Nie.
No. To tata przyklei i zaraz przyczepimy worek. Mama przyniesie worek, dobrze?
Z orkiestrą dziadek.
Pokaż, y, misiu, jak maluje y, usta prawdziwa dama. Mhm. Pięknie. <laughs> Pokaż, jak robisz.
Ugniataj to. Placka. Tato zrobi kółka, ty ugniataj placka, dobra? Już podsypaliśmy, wystarczy.
Mm. Następny huragan, jaki będzie na Pacyfiku, będzie nosił imię Mania. Następny huragan na Pacyfiku będzie nosił imię Mania.
Siema.
<laughs> Siama, no super. Mama nic nie pomaga. Mama tutaj jest tylko w roli ratownika. Pocieszyciela. No. Wow! <laughs> Opowiem Wam może trochę, o co chodzi z tymi islandzkimi e, świątecznymi chłopcami, bo pewnie Was interesuje, o co chodzi z tą e, tradycją. Na Islandii od dwunastego grudnia do Wigilii jest taka tradycja, że z gór schodzą, e, ja to nazywam świątecznymi chłopcami i wiele osób też tak nazywa to e, tych e, Mikołajów świątecznych, tak się nazywa to trzynastu Mikołajów, ale tak naprawdę wedle takiej tradycji, kultury i legend islandzkich są to tak naprawdę mm, synowie takiej trolicy. I tak naprawdę oni nie są aż tacy przyjemni, ale wiecie, małym dzieciom y, nie bardzo opowiada się tą całą historię na tym etapie, żeby ich nie wystraszyć. Na dzień dzisiejszy wygląda to tak, że to jest po prostu trzynastu Mikołajów, Jólasveinn i przynoszą oni małe upominki. I dzieci islandzkie nie obchodzą szóstego grudnia tak jak dzieci polskie, tylko właśnie dostają te trzynaście takich małych upominków. I to są naprawdę drobiazgi, to nie są jakieś tam wielkie prezenty. Czasami jest to mandarynka, czasami jest to jakiś tam mały, mała paczuszka żelków. Także tutaj nie ma jakichś tam wielkich wydatków związanych z tym. Proszę.
e, związanych z tą tradycją, e, ale wydaje mi się, że jest to całkiem sympatyczne i miłe. I my w tym roku ym, jakby opuściliśmy naszego polskiego Mikołaja szóstego grudnia, tylko właśnie Mania codziennie rano dostaje teraz upominek. Ja akurat zamówiłam książeczki z serii Kicia Kocia, jak widzieliście, i zawsze tam jakąś tam pierdółkę dodatkowo jej dorzucę. I naprawdę radość dziecka codziennie z takich drobiażdżków jest bezcenna. Chcecie posłuchać dokładnie, o co chodzi z tą całą historią o tej Grilli i o trzynastu jej synach, no to dajcie mi znać w komentarzach, to wam opowiem. <laughs>